Ostatni dzień Falkonu, godzina 13 minęła, powoli wystawcy się zbierają, a nam słońce daje troszkę po oczach.
Ja jestem Pepcok i straciłem głos.
<laughs> Ja jestem ivellios i oglądacie raport w terenie. To co? Zaczynamy!
Zaczynamy! Moje wejście nie będzie zbyt długie, bo sami słyszycie, co się ze mną stało. Mianowicie wczoraj zdarzyła mi się knajpa konwentowa. I jak można się spróbować domyślić, było dobrze, bo było dobrze, ale mimo wszystko nadal
Poczekaj, wolno, wolno. Ja też byłem w knajpie konwentowej, wreszcie wylądowałem w Kaziku i siedzieliśmy tam do dobrej czwartej z hakiem.
siedzieliśmy tam do czwartej i niestety muszę trochę negatywnie ocenić dwie rzeczy. Mianowicie zbyt późno pojawiła się dobra muzyka. Wczoraj obiecywano, że będzie ona wcześniej, już normalnie w godzinach takich 22, 23. Pojawiła się dopiero o godzinie 2 i niestety o czwartej zostaliśmy już wyproszeni powoli z knajpy, ponieważ została ona zamknięta. No, chciałem, żeby to się zaczęło wcześniej, a skończyło później, więc to jest taki mój mały pstryczek. To jest jedna z tych rzeczy, które...
Przytyczek w nos.
Psztyczek.
Przytyczek w nos osobom, które odpowiadały za knajpę konwentową. Ja mam wrażenie, że knajpy na Falkonie generalnie na razie nie domagają. Znaczy, pamiętam, że 2 lata temu chyba ktoś był w jakiejś knajpie i mnie prosił, czy bym nie przyszedł. Godzina pierwsza się zdecydowałem.
I było zamknięte.
<laughs> I oni właśnie dzwonią, bo właśnie zamykają i koniec imprezy.
Tak, to trochę średnio wypadło i jeszcze jeden taki średnia rzecz, która się wczoraj pojawiła.
Znaczy, to jest lepiej, że teraz się to kończy o czwartej, a nie o pierwszej, żeby nie było.
Tak, znaczy... Tak, ale jedna rzecz, która też wczoraj trochę nie dała rady, to cosplay.
Jest to plus.
Taka mała wpadka.
Tak, generalnie byliśmy na cosplayu, nakręciliśmy cały cosplay i mamy dla was te materiały. Będziemy musieli niestety troszkę popracować nad ich montażem, bo całość trwała chyba dobre 2 godziny, a tak naprawdę 3 godziny. No bo co tu dużo mówić.
Mieliśmy godzinne opóźnienie i niestety też organizatorzy tak trochę nie przeprosili i pojawił się chłopak, który niby rozgrzewał.
Znaczy, sprostujmy, przeproszenie było, ale ono było dopiero gdzieś tam w środku i wynikało z tego, że gdzieś tam mieliśmy obsuwy z grupowymi występami, bo gdzieś tam się okazało chyba, że coś było nieustawione tak jak trzeba w kolejności, coś tam było nieprzygotowane.
Coś się w każdym razie pomieszało i ludzi zagrzewał chłopak. Fajnie mu to szło, ale niektóre akcje były moim zdaniem takie trochę nie na miejscu.
Czekamy na falę hejtu, która się pojawi prawdopodobnie niestety, bo faktycznie część rzeczy była nieogarnięta, nie było tak naprawdę informacji, ludzie czekali, no to nie jest koncert Metalliki albo koncert, nie wiem, Rammsteina, na którym można czekać godzinę i krzyczeć i, nie wiem, skandować tam różne, nawet obraźliwe czasem rzeczy, bo tam można odpuścić się faktycznie organizatorom takich wielkich imprez, koncertów, przez godzinę tłum i tak się będzie bawił.
No.
Na konwencie, na festiwalu tej rangi, no nie.
Nie.
Niezbyt to wypadło, co nie znaczy, że będziemy teraz negatywnie oceniać Falkon, wręcz przeciwnie, bawię się tu wyśmienicie, bardzo dobrze, spędziłem bardzo miły czas, a to są takie po prostu nasze uwagi, żeby zwrócić na to uwagę podczas kolejnych edycji, bo cała reszta jest jak najbardziej w porządku, ludzie się bawią, jest ludzi dużo, mamy informację, że pojawiło się około 6000 osób tutaj na Falkonie, czy nawet 7 już teraz.
Ja chyba 7 słyszałem. Słyszałem o 7 tysiącach.
Games Room bardzo fajnie przygotowany, pełny, dużo stołów, stoiska też fajnie wyglądały, więc poza tym jest ok.
To znaczy, tak po prawdzie to festiwal Falkon jest faktycznie festiwalem z prawdziwego zdarzenia. Szczerze mówiąc, w porównaniu do zeszłego roku zmian jest niewiele, to znaczy widzę na pewno, że szkoła konwentowa, ta programowa została totalnie oddana w ręce RPGowców i LARPowców. Nie ma tam zupełnie programu.
Tak.
Ten program został przeniesiony do namiotów obok hal. Wydaje mi się, że troszkę tego programu przez to jest mniej, ale może to dlatego, że na kartce są one troszkę inaczej umieszczone, znaczy bloki programowe prelekcji są jak w tabelce, a te atrakcje, które wcześniej były w tabelkach, one są w tym momencie wrzucone po prostu jako lista, co jest w sumie nawet w porządku. To znaczy utrudnia moim zdaniem troszkę to odbiór i czytanie, bo tak nie widzisz, co się równolegle dzieje. Natomiast z drugiej strony te atrakcje cały czas się dzieją i cały czas jak się by nie poszło na arenę, na Falkon Arenę, czy nie poszłoby się na Games Room, to tam jakieś turnieje się dzieją. Tak na dobrą sprawę festiwal, można, no powiem pełną gębą, to znaczy co chwilę coś się dzieje i co chwilę jest gdzie iść.
Ale szczegóły będziemy omawiać w kontroli. Teraz jest nie to miejsce.
Tak.
Teraz <laughs> krótki występ prawie że na żywo.
Kurczę, tak mi daje po oczach, że ledwo mogę patrzeć.
Także bawimy się dobrze. Ja osobiście bardzo żałuję, że Falkon się już kończy, ponieważ... <clears throat> Tak, głos mam straszny, wiem. Ponieważ naprawdę poznałem też nowych ludzi, gadałem z ludźmi, których znam, lubię, było cudownie. Niestety teraz ze smutkiem już przychodzi nam wracać do Krakowa, ale mamy dla was właśnie cosplay nagrany, mamy ujęcia ze stoisk, więc będziemy was męczyć jeszcze trochę falkonowymi materiałami.
Będziemy jeszcze to troszkę relacjonować już tak postmortem.
Z normalnym głosem.
<laughs> Z normalnym głosem. Przygotujemy dla Was kontrol i oczywiście kilka innych rzeczy, także śledźcie nas na bieżąco. Dziękujemy, że byliście cały czas z nami, śledziliście nas na bieżąco, łapaliście nas, było fajnie, zagadowaliście, było naprawdę przyjemnie, było ciekawie.
Zagadywaliście.
Dobra impreza, długa, męcząca impreza, ale naprawdę dobra i męcząca tak pozytywnie, także
Także my z radością i też smutkiem, że się impreza tak szybko kończy. Wracamy do Krakowa, więc pogoda jest ładniejsza.
pogoda jest ładniejsza.
To był ostatni raport w terenie. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!